Joga na stronie wita i pyta, gdzie jest granica między życiem i śmiercią? Czy można żyć i nie żyć jednocześnie? I jak to się ma do jogi? O tym wszystkim już za chwilę. Czasem coś pokazują w telewizji, czy ja wiem, konstrukcję bomby atomowej, albo ktoś przechodzi na linię między dwoma budynkami na pięćdziesiątym piętrze. I na ekranie pojawia się napis: nie próbuj tego w domu. No więc facet dał się pogrzebać na czterdzieści dni. Nie próbuj tego w domu. W tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku świat obiegła wiadomość o indyjskim sadhu Haridasie, który przeżył czterdzieści dni zakopany w grobie. Maharadża Rannjit Singh, lew Pendżabu, należał do osób trzeźwo myślących, raczej sceptycznych. Powątpiewał w umiejętności indyjskich mistrzów sadhu, no i lubił, no, lubił się z nich ponaśmiewać. Aż pewnego dnia w roku tysiąc osiemset trzydziestym siódmym na jego dworze pojawił się wędrowny jogin imieniem Haridas. Zaproponował, aby zakopać go na czterdzieści dni, na co rozbawiony Maharadża przystał. I może pozostałoby to pogłoską, opowiastką, legendą, gdyby na dworze nie przebywali w tym czasie przybysze z Europy, kapitan Osborne i Claude Wade, którzy później te wydarzenia wnikliwie opisali. Haridas zaczął przygotowania dużo wcześniej. Przeszedł na dietę płynną, pił tylko mleko w niedużej ilości. W dniu pogrzebania wykonał czyszczenie żołądka. Połknął pas materiału o długości trzydziestu jardów, jard to jest niecały metr, zostawiając końcówkę na wierzchu, po czym go wyciągnął. Następnie zrobił lewatywę. Otwory w ciele, czyli uszy, dziurki w nosie i odbyt zatkał woskiem. Język cofnął, zrolował do tyłu tak, żeby zamknięty został przepływ powietrza. Zamknął oczy i już. Zawinięto go w biały worek płócienny, ciało włożono do skrzyni. To wszystko odbyło się w ogrodach pałacowych. Skrzynię osobiście zapieczętował Maharadża i opuszczono ją pod ziemię. Po wszystkim Maharadża postawił na miejscu strażników, którzy pilnowali miejsca pochówku non-stop przez całą dobę.
Po czterdziestu dniach maharadża przyjechał na słoniu, a za nim przytruchtał cały dwór, lekarze, no i Claude Wade. Maharadża zszedł ze słonia elegancko, przywołał Wade'a i razem poszli do krypty. Skrzynię wyciągnięto na powierzchnię, Maharadża zdjął kłódkę, wyciągnięto ciało i zdjęto lniany worek. Jogin wyglądał, jakby pochowano go wczoraj. Lekarz nie wyczuł pulsu, ale w okolicy głowy poczuł ciepło. Służący nałożył Haridasowi na głowę ciepłe czapati, czyli taki indyjski placek, chlebek, a ciało zaczął polewać ciepłą wodą. Zaczęto masować ręce i nogi jogina, wciśnięto nóż między zęby i otwarto szczękę. Służący wyciągnął język i wdmuchnął powietrze do gardła. Wyjął wosk z uszu i nosa, a powieki i język posmarował masłem klarowanym ghee. Ciało gwałtownie się poruszyło. Stało się to około pół godziny po otwarciu skrzyni. Haridas otworzył oczy, po czym uśmiechnął się na widok Maharadży i zapytał: teraz mi wierzysz? No, Maharadża uwierzył. Już mu jakoś tak do śmiechu nie było. Dał Haridasowi naszyjnik z pereł, kilka złotych bransolet i jedwabie najlepszej jakości. Haridas podobno został w ten sposób zakopany nieraz. W Dżammu zakopano go na cztery miesiące. Przed pogrzebaniem zgolił brodę i kiedy go wyciągnięto po tych czterech miesiącach, twarz była gładka, jak przed chwilą zgolona. Na początku wieku dwudziestego zyskał ogólną sławę Egipcjanin Tahra Bey. Występował dla wielu osobistości, między innymi Mussoliniego. I on siłą woli zwiększał bicie serca do stu czterdziestu uderzeń na minutę, a potem spowalniał do czterdziestu. Pisał o nim Paul Brunton w książce A Search in Secret Egypt. Wspominałam o tej książce w odcinku osiemnastym. Tahra Bey wykonywał wiele mrożących krew w żyłach wyczynów. Wbijał sobie ciało, noże, no i on też dał się zakopać na dwadzieścia osiem dni. Brunton zaprosił grupę lekarzy na pokaz, kiedy Tahra Bey wpadał w stan katatonii. Dokonali szczegółowej inspekcji i nie potrafili wyjaśnić fenomenu. Jak powiedział Tahra Bey, jedną z jego tajemnic jest uciskanie ne- centrów nerwowych w ciele.
W piśmie Lancet w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku opublikowano relację doktora Vakila. W Bombaju czterdziestopięcioletni jogin Swami Ramdasji dał się zamknąć na pięćdziesiąt sześć godzin w betonowej komorze półtora metra na dwa i pół, naszpikowanej jeszcze żelaznymi prętami. Jogina zamknięto w środku, a komorę z wierzchu zalano betonem. No. Po dwóch dniach i nocy, uwaga, w betonie wydrążono otwór, przez który wlano do środka ponad sześć tysięcy litrów wody. Komorę otwarto po kolejnych siedmiu godzinach. Ramdasji przeżył. W siedemnastym wieku w mieście Amritsar robotnicy pracujący przy drodze natknęli się na ukryty grób z dobrze zachowanymi zwłokami młodego mężczyzny. Mężczyzna nagle się obudził. Swami Rama. Podobno pozostawał w hibernacji przez sto lat. H M Twedell w roku tysiąc osiemset trzydziestym szóstym opisuje przypadek wykopania żywego człowieka, który przebywał pod ziemią miesiąc. To było w Jaisalmerze. Jak pisze autor, pogrzebany żywcem to trzydziestoletni mężczyzna, który miał w taki sposób zarabiać na życie. Wędrował po Indiach i za sowite wynagrodzenie dawał się pogrzebać żywcem. Zdarzały się też niepowodzenia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku pięćdziesięciosześcioletni jogin Narayan Acharya został pogrzebany, no i niestety, ups, nie przeżył tej próby. Niektórzy jogini zostali przyłapani na oszustwie. Słomka, przez którą jogin oddycha, tunel prowadzący od grobu do miejsca, gdzie można oddychać i się najeść. No, ostatecznie w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym takie eksperymenty zostały w Indiach zakazane. Jakie jogiczne techniki wykorzystywali grzebani żywcem? Khechari Mudra to zaawansowana technika polegająca na cofnięciu języka, zwinięciu go tak, że dostaje się on do przegrody nosowej. Tak można zamknąć przepływ powietrza. O tej technice pisał Tweddell w swojej relacji. Vasodhauti, czyli czyszczenie żołądka. No, następna mało przyjemna metoda. Połykanie paska materiału, a potem wyciągnięcie go. Bastikriya, a, czyli nasza znana swojska lewatywa.
Medytacja. Niewątpliwie to, co robili jogini, wymagało dużej siły charakteru, no w czym pomaga medytacja. No i ćwiczenia oddechowe, pranayama. To wszystko to oczywiście tylko techniki przygotowawcze. No więc co jest sednem tych niezwykłych umiejętności? Bo tutaj dochodzi do zawieszenia funkcji życiowych, stanu katalepsji. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku James Braid, autor Uwag nad transem, czyli snem zimowym u ludzi, pisał o Haridasie i metodzie biologicznego sprzężenia zwrotnego, która polega na koncentracji uwagi na działaniu organu ciała i wyobrażaniu sobie, że on się zmienia. W taki sposób podobno zyskujemy możliwość kontroli nad funkcjami organizmu. Zwierzęta zapadają w sen zimowy, spłycając oddech. Wydalają coraz mniej dwutlenku węgla, co spowalnia procesy życiowe, no i wchodzą one w stan hibernacji. Zdaniem niektórych to jest proces stosowany przez joginów. Choć nie wszyscy się z tym zgadzają. Ekspert od hibernacji H. Craig Heller z Uniwersytetu Stanforda twierdzi, że to niemożliwe. Zwierzęta zapadające w sen zimowy zostały obdarzone przez naturę w pewne mechanizmy biochemiczne, których nie ma u człowieka. Jogini treningiem, pracą nad sobą osiągają niezwykłe zdolności. Pytanie, po co? Dzisiaj niektórzy poddają się rytuałowi zwanemu pogrzebem wojownika. Dają się zakopać na jakiś, no dość krótki czas, oczywiście mają pozostawiony dostęp powietrza. Przemek Kosakowski zrobił to parę lat temu przed kamerami. Podobno to odmienia życie. Już nie jest się tym samym człowiekiem. No, wierzę, że po tak mocnym doświadczeniu można zyskać nowe widzenie świata. Choć ja się do tego nie palę. Wolę patrzeć z góry niż z dołu. A, lewitacja to też jest temat. Dziękuję, że jesteś tu ze mną i zapraszam na blog Joga na stronie, gdzie więcej o książkach i dziwach jogi.